Patrzcie, jaki mega fant na sam koniec wyleciał. Ja normalnie nie mogę. Zobaczcie, obok. Zobaczcie, dalej w tym samym miejscu. Witam wszystkich serdecznie, MisterZet z tej strony. Dzisiaj jesteśmy trochę w innym miejscu, aczkolwiek niedaleko tamtego srebrnego pola, bo tuż za tym laskiem jest tamto pole. Tu kiedyś na wprost przebiegała stara droga. Zobaczycie tutaj w tym miejscu właśnie, o tu, o, jak to wyglądało. I spróbujemy ten teren troszkę przeczesać. I pierwszą rzeczą, jaką już wykopałem, jest 20 groszy z PRL-u. Nie jest to stara moneta, ale już coś jest. 49 rocznik, także pozdrawiamy rocznik 49. No i co? Zapraszam wszystkich do oglądania. No i zobaczcie, jest kolejna monetka. Zajazd, bo zajazd, ale coś wychodzi. Także wydaje mi się, że teren, który jest warto go przeczepać, tak dosyć dokładnie. Na tą chwilę no będzie ciężko, bo jak to widzicie na polu to jest poplon, nie? To nie jest posiane, także po tym spokojnie można łazić. Mam zgodę oczywiście gospodarza na to. I tam jak widzicie jest taki jakby lekki dołek, nie? To tam dokładnie przez ten dołek przechodziła ta droga. I spróbuję no przejść tam parę metrów, jak będzie coś wychodzić, to fajnie. Jeżeli nie, to wrócę na moje stare pole i tyle. Okej, <laughs> do następnego dołka. No tym razem wpadło mi coś takiego <laughs> i nie wiem właśnie, czy ja to kuźwa nie zmasakrowałem. Szok. Czy to jest jakaś stara moneta, bo jest przełamany i tak przebija troszkę na srebro. Nie wiem właśnie, kurde. Oby nie. Ale wygląda jak jakiś krążek, nie? No ciekawe, kurde. <laughs> Co to mogło być? Nie chcę tego szorować. Spróbuję to w domu doczyścić troszkę. Oby to nie była moneta. Okej, do następnego dołka. Tym razem mamy dupkę od pocisku, tak zwany denar myśliwego.
No tutaj coś jest napisane, ale niezbyt widocznie. Nieważne. No dobra. To też ląduje w sakwie. Mamy teraz kawałek ołowiu. Także nie wiem, czy to była jakaś stara plomba, czy nie wiem, jakiś odlew czegoś. No. A biło jak dzwon. <laughs> Ciekawe, co to było. Teraz padła nam jakaś taka fajna blomba. Z numerem chyba te 42. No bo ta dwójka taka trochę dziwna, nie? Tak ogólnie jest wytarta cała. Nie wiem, czy to jest rok, czy co. Pole ogólnie wygląda ciekawie, ale chyba tu wrócę dopiero, jak będzie już zaorane. Na razie nie ma sensu, ciężko się chodzi. Także na razie odpuszczam, wracam na to moje stare pole. Idę teraz w kierunku samochodu. Jak coś padnie, oczywiście się włączę, a jak nie, to widzimy się już na tym starym polu. Także po drodze wpadł jeszcze jakiś fenol. Wycieru straszny. To jest jakaś data 1860 któryś chyba. No ale zajazd totalny. Wygląda jak cesarstwo, ale nie jestem pewien. No to i jeden fenik. Ok. Do następnego. I już tuż przy samochodzie kolejna dupka od pocisku. Także na pewno tu wrócę na to pole. Wydaje mi się, że warto tu pochodzić. No witam Was z powrotem. Jestem już na tym swoim starym polu. Pierwszy dołeczek. Jakieś 10 fenoli wpadło. Czekajcie. O. No jest to zajazd, ale widać, że to jest dyszka. No tutaj po trup tam troszkę tak, nie wiem, z godzinkę, może półtora i zwijam się.
Mamy następną krągłość. Myślałem, że to monetka, <laughs> ale niestety jest to guziczek. No także nie zawsze wychodzą fajne fanty. Także to zależy dużo też od szczęścia. Ok, do następnego dołeczka. Następny dołeczek. Jest to jakieś ogniwo. No ale jest to miedziucha, nie? Nie wiem, czy to był jakiś łańcuszek, czy coś. Tym razem wyskoczyło mi coś takiego. Ma to jakieś ładne zdobienie. To prawdopodobnie jest ołowiu. Nie wiem, czy to jakiś kawałek guzika, czy coś takiego nietypowego. No ale ładnie wygląda. <laughs> Okej, do następnego dołeczka. No tym razem mamy prawdopodobnie kluczyk od zegarka. Już taki malutki. No także myślę, że to jest kluczyk od zegarka. Znowu padło jakieś takie maleństwo, także nie wiem, co to może być, ale tu nie, to jakaś plomba chyba to jest. No tak to wygląda, ale bardzo, bardzo małe. Coś tu widnieje na tym, nie wiem, jakaś taka waga, nie waga. Jak sądzicie, co to może być? Jak coś, to dajcie znać w komentarzu. No nic ciekawego dzisiaj nie wychodzi jakoś na tym polu. <laughs> Chciałoby się coś fajnego znaleźć, ale to nie zawsze tak jest. Trudno. Następnym razem będzie lepiej. No i jest jeden z ostatnich fantów dzisiaj. Jakiś gaciak, kalesoniak, kuźwa. No także jakaś tam norma wyrobiona jest, nie? Coś tam wpadło. Najważniejsze jest to, że jest pochodzone. Głowa wyczyszczona, także Tak czy tak jest zawsze warto pochodzić. No i jest jakaś następna krągłość. Ale to chyba już nie jest guzik. Tak to wygląda z drugiej strony. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, co to mogło być. Tu coś widać, nie? Jakiś taki wzorek. Może i to był guzik. Już mi teraz na to wygląda. Dobra, zawijam się, idę w stronę samochodu i kończymy na dzisiaj. Także jak się podobało, jak zwykle zostawcie jakiś komentarz pod spodem, łapkę w góry, no i oczywiście subskrypcję. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. No patrzcie, na sam koniec, tylko na chwilę weszłem do lasu, jakaś przypinka wpadła mi. Także nie wiem, co to mogło być. Coś helfen, cum, tu widać napisane, uns. No nie wiem, muszę zobaczyć, co to może być. No ciekawie to wygląda. Z tyłu to tak wygląda. Jest igła. Coś tu w środku było. Mam nadzieję, że uda mi się dojść do tego, co to było. Troszkę farba schodzi z tego. Także nie chcę to bardziej szorować. No ale fajna rzecz, naprawdę super. Patrz, jaki mega fant na sam koniec wyleciał. Wyskoczył z dołeczka, kurde. Też jakaś przypinka pewnie, ale co to jeszcze nie wiem. Super, na sam koniec już. Na sam koniec. Piękna rzecz. Także mam kolejne miejsce do przeczesania następnym razem. Tam widzicie, stoi mój samochód. O, kawałek go widać. I tam jest to pole właśnie, po którym chodziłem. A tutaj w tym miejscu jeszcze w sumie nie byłem nawet. Tu była ta przypinka poprzednia, a teraz to tutaj wpadło. Super, kurde. Dobra, widzimy się następnym razem, już muszę jechać. Okej, trzymajcie się. Ja normalnie nie mogę, zobaczcie, obok tamtej przypinki takie coś padło z kamyczkami. Jest to trochę pogięte, ale to jest srebro.
Kuźwa, ciężkie naprawdę. Ale super. <laughs> Tak, mam dzisiaj dzień zrobiony. A już muszę jechać, kurde, chyba jutro to znowu przyjadę. Świetne. Cudowne. Ja cię kręcę. Znowu mega wykopki. <laughs> Dobra, spadam, okej. Zobaczcie, dalej w tym samym miejscu wychodzi coś takiego. Kolejne sreberko. Ja cię kręcę. Co to za miejsce? No to żeś pan rozbił bank. <laughs> Żeś pan rozbił bank normalnie. Koniecznie to muszę przyjść.